Cześć, dzisiaj Was zabieramy do najlepszej pstrągarni w okolicach Krakowa. Później się dowiecie, co to za pstrągarnia. No i dzisiaj standardowo jedziemy z północnego Krakowa przez Tenczynek i w stronę Puszczy Dulowskiej. Zapraszam. Jesteśmy właśnie w Tomaszowicach, minęliśmy Modlnicę, Zielonki, no i jedziemy dalej. Czas na kulkę mocy i teraz trasa już powinna być fajniejsza, mniej asfaltu, więcej szutrów. Kulka mocy, przepyszna. Nowe ścieżki zawsze na propsie. Fajnie sobie odkrywać coś nowego. No, kolejne nowe ścieżki odkryte. Bardzo mi się tutaj podoba. Dolinki krakowskie, ale nowa ścieżka unlock, więc ekstra. Zobaczymy, co będzie dalej na trasie.
Jesteśmy mniej więcej w połowie trasy. Zostało nam około dwóch, pięciu kilometrów do pstrągarni Rózin. Pstrągarnia reklamuje się, że jest to najstarsza pstrągarnia w Polsce i chyba najlepsza. Zobaczymy. Także jeszcze kilka kilometrów, robimy sobie tam przerwę na lunch i później kierujemy się w stronę Tenczynka. Pstrąg był pyszny, także jak szukacie jakiejś fajnej miejscówki na pstrąga, no to Dubie to jest chyba takie zagłębie pstrągowe. A za mną znajduje się taka fajna jama z mikroklimatem, gdzie jest źródełko, w którym można sobie napełnić wodę, jeżeli wam brakuje, i pojechać dalej. W lecie jest tutaj naprawdę bardzo przyjemnie, są zrasz-, zraszacze, więc można się nawet, e, mocno schłodzić. Właśnie zjechaliśmy fajnym szutrowym zjazdem w stronę Krzeszowic. Za mną pola zieleni jak w Windowsie. Bardzo, bardzo fajny widoczek. Można się tutaj zatrzymać na zdjęcia. No i cóż, miniemy Krzeszowice, wjedziemy do Tenczynka, do Parku Krajobrazowego, a później do Puszczy Dulowskiej i tam zakończymy dzisiejszy trip po sześćdziesięciu kilometrach i nieco więcej niż pięćset metrów w pionie. No i cóż, koniec wycieczki. P K P Dulowa. Już niejednokrotnie jechałem z tej stacji. Kiedyś nas dopadł, e, deszcz, ulewa. Musieliśmy awaryjnie stąd jechać. A innym razem też tutaj nam się trip skończył, więc bardzo fajna stacja. Teraz wystarczy poczekać na jakieś małe P K P. Co do testowania nowego sprzętu w rowerze, e, koła, napęd. Testuję teraz, e, właśnie w takich małych tripach, w tripach, e, wokół komina, żeby przed ewentualnymi zawodami nie wyszło szydło z worka i nie wyszedł jakiś, e, fuck up. Więc teraz sobie pomału testuję kilka jazd, e, kilkaset kilometrów, jak wszystko będzie w porządku, Można wtedy targać sprzęt na zawody albo na dłuższe tripy, żeby po prostu się nie rozczarować w trakcie dłuższego tripu, gdzie nie ma jak wrócić, nie ma M P K, nie ma P K P, jesteśmy zdani tylko na siebie. Tradycyjnie zapraszam do subskrybowania kanału, odwiedzajcie też mojego Instagrama, tam jest więcej relacji, więcej filmów, więcej zdjęć i oczywiście do zobaczenia na trasie. Trzymajcie się.